Mam na imię Agnieszka Cernal, jestem wychowawcą i kierownikiem w żłobku Mini Mini przy ulicy Rogozińskiego, w grupie starszej Żyrafek, w której teraz jesteśmy. W naszym żłobku duży nacisk kładziemy na ekologię, szczególnie w grupie starszej. Uczymy dzieci oszczędzania wody, sadzimy swoje ziółka na ogródku, często wychodzimy na spacery, co też uczy dzieci szacunku do natury. Prowadzimy różne dni okolicznościowe, takie jak na przykład Dzień Ziemi, gdzie również uczymy dzieci, jak segregować na przykład śmieci, czy jak dbać o naszą planetę na co dzień. Co najważniejsze, dajemy rzeczom drugie życie. Używamy bardzo często rolek po papierze toaletowym, butelek różnego rodzaju plastikowych, szklanych. Na przykład w tym tygodniu mamy Dzień Mamy i Taty i dzieci na warsztatach razem z rodzicami będą robić wazony butelek po napojach, które dostaliśmy w pobliskim barze.
Jestem ciocia Weronika, pracuję z starszą grupą Żyrafki.
Dzień dobry, nazywam się ciocia Liza, pracuję z młodszą grupą w Słonikach.
Jest to sala maluszków. Nasze dzieciaczki wymagają dużo atencji, empatii, czego ciocie starają się im zapewnić. Używamy również wielu materiałów do zajęć polisensorycznych, tak jak do malowanie, rysowanie. Często śpiewamy, tańczymy. Gdy nam służy pogoda, staramy się wyjść z dzieciaczkami na zewnątrz i korzystamy bardzo dużo z ogródka przyżłobkowego.
Mam na imię Małgorzata, pracuję w żłobku Mini Mini jako pomoc oraz na kuchni. To jest moje królestwo. Posiłki są zbilansowane, odpowiednio przygotowywane pod każde dziecko. Mamy dietę wegetariańską, wegańską, diety bezmleczne. Dzięki naszej kuchni dzieci mają pełne brzuszki, są zadowolone i uśmiechnięte.